Piątek dwudziestego listopada, ósma dwadzieścia cztery. To są komentarze Bossafx. Ja nazywam się Michał Pietrzyca i zapraszam do wysłania krótkiej analizy technicznej wybranych instrumentów futures na indeksy giełdowe. Futures na DAX znajduje się w rejonie jedenaście tysięcy osiemdziesiąt pięć punktów. Po wczorajszym spadku z rejonu jedenaście tysięcy sto czterdzieści trzy punkty. Dodajmy, że przed trzema miesiącami właśnie ta bariera mniej więcej jedenaście sto, jedenaście sto czterdzieści była taką barierą trigger propopytową i ona została podczas jakby handlu zaraz po zakończeniu w Chinach rozdania, ta bariera została przełamana bardzo dynamicznie i od tamtej pory DAX miał mocne, mocne chwile słabości, wrześniowy, październikowy dołek. No a teraz znajdujemy się ponownie w rejonie tuż ponad jedenaście tysięcy. I co dalej, tak? Kluczowe powsta-, pytanie powstaje na ten moment. Zobaczmy, gdzie doprowadzi nas krótki interwał i wahania. Ostatnie tutaj trzy cztery dni pokazują interakcję w górę po wyprowadzeniu kursu spod bariery dziesięć tysięcy sześćset trzydzieści trzy punkty. Tak wytrawne przejście w górę, zawrócenie średnich eksponencjalnej z pięćdziesięciu pięciu godzin, czy tutaj w wersji simple z dwudziestu dwóch godzin w układzie H jeden, pokazało, że tutaj popyt ma rację. Ci, którzy sprzedawali wcześniej, no można powiedzieć, że tutaj wyskoczyli z rynku, tak? Z pewnych względów i oczywiście albo ponownie przyłączyli na nieco wyższych poziomach. Część łapaczy dołków być może nie zrobiła tego, nie weszła w długie pozycje, gdyż oczekiwano spadku poniżej dziesięciu tysięcy punktów, a tutaj takie zaskoczenie i dynamiczny powrót spod dziesięć tysięcy pięćset. I w związku z tym jest jeszcze sporo miejsca do wchodzenia nowych graczy, nowych graczy, tych, którzy się spóźnili, tak? Ten pociąg na DAX nie odjechał, gdyż bariera jedenaście sto czterdzieści trzy jest zachowana, czyli ona gra tutaj rolę bardzo ważnego oporu i w tym momencie postrzeganie, że ten opór zostanie przełamany, byłoby błędem, tak? Z kolei interakcje po przełamaniu będą dopiero bardzo istotne, natomiast na ten moment utwierdza się w przekonaniu, że ten opór jest istotny, więc zagrajmy na niego. W związku z tym, że przed trzema miesiącami tam był problem i teraz to może mieć odzwierciedlenie w rzeczywistości obecnej, aktualnej, więc dopiero po potwierdzeniu wsparcia, na przykład dziesięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt cztery, po wytrąceniu impetu korekty typu A B C, tylko dodajmy, że na razie mieliśmy takie zejście typu pullback, tu w ogóle nie rozwinęła się korekta. Dopiero po zanegowaniu tej korekty możemy ruszyć jakimś impulsem w górę.
No i tutaj zastrzeżeniem jest brak przełamania jedenaście sto czterdzieści trzy, bo przełamaniu tej, tej, tego poziomu tutaj trzeba zupełnie zmienić spojrzenie i odczytywać to, co dzieje się na DAX-ie, jako kontynuowanie tej, tej siły, czyli tutaj trzeba było włączyć takie strategie stop and go, że dosłownie po przełamaniu jedenaście sto czterdzieści trzy mamy porcję silną, silnego ruchu w górę i ewentualnie po jakimś takim um, zniżkowaniu poniżej jedenaście sto czterdzieści trzy, ale najpierw trzeba i tak przełamać, e, mógłby się pojawić e, taki pozytywny impuls i przeskok ponownie w górę i rozkręcenie fali wzrostowej w stronę dwunastu tysięcy punktów. Na ten moment linia sygnalna wskaźnika C C I jest w rejonie czterdzieści dziewięć ujemnych punktów, jest w takim neutralnym położeniu, tak? Wszystko, co wykracza poniżej minus sto, jest tutaj ostatnio na DAX-ie bardzo istotne i to wszystko, co wykracza ponad sto, natomiast na pozytywnych, przepraszam, na negatywnych dywergencjach jest bardzo ryzykowne dla długich pozycji. DAX jest ostatnio rozgrywany w ujęciu takim prowzrostowym, więc dopiero jakieś mocne dywergencje, potrójne, podwójne na, na DAX-ie w układzie H jeden mają tutaj jakiekolwiek znaczenie, tak? Z zastrzeżeniem, że kurs i tak musi być ponad tymi przedstawionymi na wykresie średnimi. Zobaczmy, jak przedstawia się tendencja na S and P pięćset. Tutaj ostatnie pomiary siły relatywnej wskazały, że tutaj DAX jest mocniejszy, być może ze względu na to, co, co tutaj planuje się od prezesa E B C, czego oczekuje się, a co planuje prezes. Natomiast S and P pięćset klasycznie, tak, buduje konsolidację po fali wzrostowej. Wcześniej też mieliśmy konsolidację, z której kurs wybił a się górą, ale możemy mieć zaskoczenie wejścia do wnętrza poprzedniej konsolidacji, na przykład w rejon dwa tysiące czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt jeden i ponownie budowanie ruchu w stronę dwa tysiące osiemdziesiąt sześć dwa tysiące sto punktów. Średnie podtrzymują impuls wzrostowy, taki trigger dwa tysiące osiemdziesiąt sześć punktów jest zachowany, aktualny, jest to ważny poziom, jest to ważny opór. Mamy tutaj na S and P pięćset podwójny szczyt zbudowany na sesjach jedenastego listopada i na sesji wczorajszej, a więc zachowanie tego poziomu zwrotnego będzie znosić, tak, kurs w stronę przedstawionych wcześniej wsparć. Natomiast przełamanie tej bariery zmusi nas do postrzegania zupełnie w inny sposób tego, co dzieje się na tutaj nowojorskiej średniej giełdowej. Zobaczmy teraz na Dow Jonesa, który znajduje się w rejonie siedemnaście tysięcy siedemset dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć punktów, konsolidując się również analogicznie do S and P pięćset. Mamy tutaj nieco niższy szczyt względem maksymalnego poziomu z jedenastego listopada, a więc brak przełamania siedemnaście siedemset sześćdziesiąt trzy sprowokuje tutaj popyt do, najpierw do ruchu w stronę siedemnaście sześćset dziewięć, a po dalszych oscylacjach i braku przełamania wskazanej bariery takiej propodażowej oczekiwałbym takiego zniesienia w stronę siedemnaście czterysta siedemdziesiąt sześć, siedemnaście trzysta jeden. Natomiast ostatnio tutaj zaczął dominować popyt, tak, generalnie na, na rynkach akcji, mm, więc jak najbardziej ostatnie lokalne wzrosty, takie dwu-, trzytygodniowe, mogą być w pewnej części zredukowane, ale i tak odczytywałbym em, Po tak naprawdę takiej śródrocznej słabości rynków akcji jakiegoś dłuższego w czasie odreagowania, tak? Czyli przejściowe korekty traktowałbym za coś, co może pozwolić nam na odnowienie długich pozycji. Oczywiście zastrzeżeniem musi tutaj być brak zejścia poniżej siedemnastu tysięcy punktów na Dow Jonesie, czy poniżej tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa tysiące punktów na S and P pięćset, tak? Takie parametry zastrzeżenia są jak najbardziej istotne. I zobaczmy, czy sytuacja zagraniczna w jakiś sposób łączy się z tym, co obserwujemy ostatnio na G P W. Widać, że <clears throat> F W dwadzieścia umacniające się z datami od szesnastego listopada, przy czym wczoraj mieliśmy słabą zniżkę, a w pewnym stopniu skorelowała się, tak, nasza średnia futures na WIG dwadzieścia z rynkami zachodnimi. I tutaj wybicie ponad dwa tysiące czterdzieści jeden punktów byłoby bardzo istotne z kilku względów, aby długie pozycje mogły dynamicznie zyskiwać. Po pierwsze, jakaś formacja zarys odwróconej głowy z ramionami, czyli O R G R, powstał na wykresie w układzie H jeden, gdzie mamy w rejonie dwóch tysięcy punktów minimalnie niżej położone punkty zwrotne ramion tej formacji oraz głowę w rejonie tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt. Ponadto znajdujemy się bardzo blisko pivotu dwa tysiące piętnaście punktów, gdzie pozycje średnioterminowe są odnawiane i odwracane. Co też ma swój sens do tego, że wybicie ponad dwa tysiące piętnaście punktów powinno bardzo dynamicznie skierować F W dwadzieścia do w stronę dwa tysiące czterdzieści jeden, a przebicie tej bariery przy braku sygnalizacji negatywnej dywergencji pozwoli umocnić się w stronę dwa tysiące osiemdziesiąt siedem do dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć punktów. Mamy taki sygnał zwrotny na średniej eksponencjalnej pięćdziesięciopięciookresowej i S M A dwadzieścia dwa. Dodajmy, że średnie te były w takim ułożeniu prospadkowym praktycznie od dziewiętnastego października, tak, trzymały cały impuls spadkowy i dopiero teraz mamy tutaj po takim długim okresie w układzie H jeden zwrot. Więc korekta wzrostowa ma prawo się rozwinąć, a zwłaszcza podtrzymanie tej formacji O R G R buduje nam impuls w stronę przedstawionych barier, a także na, na nieco wyższe poziomy. Natomiast zastrzeżeniem optymistycznego scenariusza musi być brak przełamania tutaj lokalnych wsparć tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden. Dziękuję za uwagę. Mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.